W dniu pełnym dobrych i nieco mniej udanych żartów w Szczecinie mamy do załatwienia bardzo poważną sprawę. Kwestia walki o utrzymanie i jeden z najważniejszych meczów, który będzie decydował o tym, która z tych drużyn grających w P G N I G Superlidze w obecnym sezonie będzie grała także w sezonie następnym, a która pożegna się z najwyższą klasą rozgrywkową. Napędza atak gospodarzy i mamy pierwszą bramkę. Szybko nam się to zaczyna. Matija Starczewicz. Czerkaszczenko, kolejna próba, ale Damian Procho, który zastąpił Marcina Schodowskiego, dobrze odbił ten rzut i Jakub Bogacz z pierwszym golem dla gości. Drozdalski indywidualnie pod nogą Maksyma Wiunika i Zagłębia już w komplecie. Kluszak, piękna akcja na zewnątrz i gol, pokonany Maksym Wiunik. I Polok ze swojej pozycji. Zalewski oszukał Stanisława Gębale, a potem Damiana Procho. Znalazł się w tej akcji, jesteśmy już znowu po drugiej stronie. Patryk Krok zatrzymany przez Damiana Procho. Zrobił to nieskutecznie. Ta próba była nieskuteczna, co innego możemy powiedzieć o próbie Władysława Zalewskiego. No i w takim meczu, tak istotnym dla przyszłości jego klubu, dostaje swoje minuty. Zalewski idealnie to zrobił. Jest Patryk Iskra, właśnie ten zawodnik na prawym rozegraniu. Zmienił Kluszaka, piękne podanie Morynia do Stankiewicza. Obrońców Zagłębia. Zalewski jakoś tam się przebił. Moryń. No i niedobre podanie Jakuba Morynia. Znowu Zalewski pokonany Damian Procho. Teraz pojawia się w starciu z Pogonią, ale trafia prosto w Maksyma Wiunika. Dwie sekundy ma już tylko Zagłębie, ale ten doskok był kluczowy Pawła Krupy. No ale fatalnie teraz zachowali się w obronie zawodnicy Pogoni. Bardzo mocno nakrzyczał Paweł Krupa na Bogdana Czerkaszczenkę. Krok czy poda do Krysiaka? Nie, jednak wybrał inaczej. Starczewicz, piłka w bramce jednak po tym dziwnym rzucie. Kapela, Krupa, Czerkaszczenko. I bramka numer dwadzieścia sześć dla Pogoni Szczecin. Drozdalski. No i jest gol Iskry.
Także żadnego błędu nie popełnił. A teraz piłka znowu wpada do siatki. Ja w kontekście wyboru gracza meczu nie chcę nikogo e, forsować, ale patrząc na tę akcję Pawła Krupy i na jego występ w tym meczu, mam swojego faworyta. Tymczasem Jakub Bogacz, Jakub Polok na zewnątrz, oszukany Jakub Moryń. Moryń, Drozdalski, tym razem nie tak pięknie jak poprzednio, ale znowu z golem. Adam Biały oczywiście, no syn prezesa i byłego zawodnika Pogoni Szczecin, pana Pawła Białego, który na pewno obserwuje teraz, jak sobie Latorośl radzi, radzi w tym spotkaniu, ale szaleją tutaj inni, tacy jak Patryk Krok. Na drugim biegunie oczywiście w Superlidze Kobiet panie, zawodniczki Zagłębia, które zmierzają po zdobycie Mistrzostwa Polski. Czwarty mecz w tym sezonie wygrany przez Pogoń Szczecin. Trzeci w tym roku. Stankiewicz jeszcze poprawia wynik. Połowę strat odrobili zawodnicy Zagłębia. Było przecież nawet plus dwanaście dla portowców, a skończy się wynikiem trzydzieści pięć do dwudziestu ośmiu. Sandra S P A Pogoń Szczecin pokonuje M K S Zagłębie Lubin. Jakub Polok został wybrany graczem tego meczu. Piotr Bugajny, Canal Plus Sport. Udanej końcówki soboty. Do usłyszenia, do zobaczenia.